Alle sorgenti dell'opera di Dio, alla nascita delle nostre religioni.
إلى بلد المنشأ،
Drodzy bracia i siostry, to święte
Qui,
بلد الأديان،
miejsce przyprowadza nas do początków, do źródeł Bożego dzieła, do narodzin naszych religii.
dove visse Abramo nostro padre, ci sembra di tornare a casa.
لمدينة سيدنا إبراهيم
Tu, gdzie żył Abraham,
Egli
عليه السلام.
nasz ojciec, wydaje się nam, że wracamy do domu.
partì per un viaggio che avrebbe cambiato la storia.
هنا استمع إلى صلاة الرب،
Tu usłyszał on Boże wezwanie, stąd wyruszył w podróż, która miała zmienić historię.
Noi siamo il frutto di quella chiamata e di quel viaggio. Dio chiese a Abramo di alzare lo sguardo al cielo
ورأينا ثمار هذه الصلاة وهذه الرحلة.
Jesteśmy owocem tego wezwania i tej podróży.
e di contarvi le stelle.
نظر إبراهيم إلى السماء
In quelle stelle
Bóg zażądał od Abrahama,
وبدأ
vide la
by
بحساب النجوم،
promessa della sua discendenza.
spojrzał w niebo i policzył gwiazdy.
Vide noi.
وفي النجوم رأى الوعد
W tych gwiazdach widział
E oggi
لهذه
obietnicę swojego
noi,
الأمة.
potomstwa, widział nas.
ebrei, cristiani, musulmani,
I dzisiaj my, Żydzi,
رآنا
insieme con i fratelli e le sorelle di altre religioni, onoriamo il padre Abramo, facendo come lui,
chrześcijanie, muzułmanie, wraz z naszymi braćmi i siostrami wyznającymi inne religie, oddajemy cześć naszemu ojcu Abrahamowi,
يهودا ومسلمين
guardiamo il cielo e
czyniąc tak jak on.
ومسيحيين وكل كافة
camminiamo
Spoglądamy ku niebu i pielgrzymujemy na ziemi.
الأديان. وبدأ نظر إلى السماء واستمر برحلته.
Guardiamo il cielo,
Spoglądamy ku niebu.
ننظر إلى السماء
contemplando dopo millenni lo stesso cielo, appaiono le medesime stelle.
Gdy kontemplujemy to samo niebo tysiące lat później, pojawiają się na
وبعد
Esse illuminano le notti
nim te same gwiazdy.
آلاف السنين
più oscure
Rozświetlają najciemniejsze
ننظر إلى السماء والسماء
stanno insieme.
noce, bo świecą
لديها نفس
Il
wspólnie.
النجوم،
cielo ci dona così un messaggio di unità.
W ten sposób niebo przekazuje nam przesłanie jedności.
L'Altissimo sopra di noi ci invita
وهذه السماء
Najwyższy,
a non separarci
تعطينا رسالة الوحدة،
górujący nad nami, zachęca nas, abyśmy
dal fratello.
سماؤنا جميعا، وتقول لنا
nigdy nie odłączyli się od naszego brata, który
Vuole
يجب أن لا نستسلم،
jest obok nas.
ci rimanda all'altro del fratello.
To, co stanowi Boże ponad, odsyła nas do tego, co inne w naszym bliźnim.
Se vogliamo custodire la fraternità, non possiamo perdere di vista il cielo.
وهذا يعزز إخوتنا.
Jeśli jednak chcemy strzec braterstwa, to nie możemy stracić z oczu nieba.
Noi, discendenti di Abramo, rappresentanti di diverse religioni, sentiamo di avere
يجب أن لا ننسى إخوتنا، نحن أحفاد إبراهيم،
My, potomkowie Abrahama i przedstawiciele różnych religii, czujemy, że mamy przede wszystkim
anzitutto questo ruolo: aiutare i nostri fratelli e sorelle a
نحن
następujące zadanie: dopomóc naszym braciom i
elevare lo sguardo e la preghiera al cielo.
نسمع أخواننا وأخواننا
siostrom, aby wznieśli
Tutti ne abbiamo
وأخواتنا
spojrzenie i modlitwy ku niebu.
bisogno perché non bastiamo a noi stessi.
ونصلي إلى السماء،
Wszyscy tego potrzebujemy, bo
L'uomo non è
وجميعنا بحاجة
nie
onnipotente,
إلى مساعدة السماء.
jesteśmy samowystarczalni.
da solo non ce la può fare.
ليس بإمكاننا
Człowiek nie jest wszechmocny,
Escludere Dio
أن نعمل بمعزل
sam nie daje rady.
finisce per
عن أحدنا الآخر.
A jeśli wyklucza Boga, to w ostateczności oddaje cześć rzeczom ziemskim.
adorare le cose. Ma i beni del mondo che a tanti fanno scordare Dio e gli altri non sono
Ale dobra tego świata, które sprawiają, że tak wielu zapomina o Bogu i o innych ludziach,
نحن من يعمر الأرض، نحن من يعمل على هذه الأرض.
viaggio sulla terra.
nie są motywem naszej wędrówki na ziemi.
Alziamo gli occhi al cielo per elevarci dalle bassezze
Wznosimy oczy ku niebu, aby podnieść się z nizin próżności.
لنبقي أعيننا على السماء
Służymy Bogu, aby wyjść z niewoli własnego ja,
Serviamo Dio per uscire dalla schiavitù
لنصل إلى أصل الإنسانية،
ponieważ Bóg pobudza nas do miłości.
dell'io, perché Dio ci spinge a amare.
Ecco la vera religiosità:
Na tym polega prawdziwa religijność.
لأن هذا ما يدفعنا ويعطينا الحب.
Oddawać cześć Bogu i miłować bliźniego.
adorare Dio e amare il prossimo.
W dzisiejszym świecie, który często zapomina o Najwyższym lub przedstawia Jego wypaczony obraz, ludzie wierzący są wezwani do dawania świadectwa o Jego dobroci, do ukazywania swoim braterstwem Jego ojcostwa.
ستبقى أجيالنا وسوف نحب بعضنا البعض. يجب أن لا ننسى أن هنالك صور قد شوهت. يجب أن لا ننسى النوايا الحسنة الخالدة لدى الإنسان.
Da questo luogo
رسالات السلام والأخوة.
Z tego miejsca, będącego źródłem wiary, z ziemi naszego ojca Abrahama,
من هذا المكان، من هذا المكان أتى الإيمان. هنا بدأ الإيمان، هنا بدأ التوحيد، أرض أبينا إبراهيم.
potwierdzamy, że Bóg jest miłosierny
più blasfema
i że najbardziej bluźnierczym wykroczeniem jest profanowanie
nome,
لأن
Jego imienia
ostilità
الإيمان أعمق ويجلبنا سوية.
poprzez nienawiść do brata.
non nascono,
الإرهاب والعنف
Wrogość, ekstremizm i przemoc nie rodzą się z ducha religijnego, są zdradą religii.
لا تأتي من الدين.
Non possiamo tacere.
A my, ludzie wierzący, nie możemy milczeć, gdy
Anzi,
الإرهاب
terroryzm nadużywa religii.
هو يستغل الدين،
chiarezza i fraintendimenti.
والأمر متروك لنا لكي نجد الحلول لخيانة الدين، أي لمن يخون الدين باستخدام الدين كغطاء.
Przeciwnie, naszym zadaniem jest jednoznaczne wyjaśnienie nieporozumień.
نعم. ولن يتغطى ضياء
Sopra questo paese
Nie pozwólmy, aby światło nieba zostało przesłonięte chmurami nienawiści.
السماء بالغيوم. هذا البلد
della violenza. Ne hanno sofferto tutte le
بسبب ما حدث بالحرب
Nad tym
comunità
والعنف في هذا البلد
krajem zebrały się ciemne chmury
etniche e religiose.
الجميع عانوا.
terroryzmu, wojny i przemocy.
نتذكر على وجه الخصوص اليزيديون
Pianto la morte di molti uomini,
Ucierpiały z tego powodu wszystkie wspólnoty etniczne i religijne.
الذين مات كثير منهم،
Chciałbym przypomnieć w szczególności o społeczności Jezydów, która opłakiwała śmierć wielu mężczyzn i widziała tysiące kobiet, dziewcząt i dzieci
وتم إساءة معاملة الكثير من النساء والأطفال. كان هنالك عنف جسدي وجسماني ضدهم ومادي ضدهم.
uprowadzonych, sprzedawanych w niewolę,
per quanti sono
نحن نصلي لكثير من السنين
poddawanych przemocy fizycznej i nawracaniu na siłę. Dziś modlimy się za tych, którzy doznali tych cierpień, za tych, którzy wciąż są zaginieni i uprowadzeni,
preghiamo perché ovunque riconosciute
aby szybko powrócili do swoich domów.
يجب علينا أن نصلي دائما
la libertà religiosa.
Módlmy się też, aby wolność sumienia i wolność religijna były wszędzie szanowane i uznawane.
ونحترم حرية الدين، وهو حق أساسي، حرية الدين،
Są to prawa podstawowe, ponieważ czynią człowieka wolnym w kontemplacji nieba, dla którego został on stworzony.
ومنحه الله الإنسان.
Il nord di questo paese, ha barbaramente
Terroryzm, który wtargnął na północ tego
الإرهاب
distrutto
umiłowanego kraju,
عندما
parte del suo meraviglioso patrimonio religioso,
w barbarzyński sposób zniszczył część jego wspaniałego dziedzictwa religijnego,
هاجم الإرهاب هذا البلد
luoghi di culto di varie comunità.
w tym kościoły, klasztory i
هاجم جزءا من التاريخ،
Ma in quel buio
miejsca kultu różnych wspólnot.
كنائس وغيره،
sono brillate delle stelle. Penso ai giovani volontari musulmani di
Ale nawet w tych mrocznych chwilach
ولكن في
Mosul
zabłysły gwiazdy.
هذه الفترة المظلمة
che hanno aiutato a ristrutturare
Myślę o młodych muzułmańskich
أشرقت النجوم،
chiese e monasteri, costruendo amicizie fraterne sulle macerie dell'odio, e a cristiani e musulmani che oggi restaurano insieme
wolontariuszach z Mosulu, którzy pomagali w odbudowie kościołów i klasztorów, budując braterskie przyjaźnie na ruinach nienawiści, oraz o
والمسيحيون والمسلمون
moschee.
chrześcijanach i muzułmanach, którzy dziś wspólnie odbudowują
بدأوا بناء السلام وعملوا سوية.
Il professore Ali Tahil ci ha anche raccontato il ritorno dei pellegrini in questa città.
meczety i kościoły. Profesor Ali Tahil opowiedział nam również
È importante pellegrinare verso i luoghi sacri.
o powrocie pielgrzymów do tego miasta.
هنا أرى طريق الحج في طريقي إلى هنا، إلى هذا المكان،
È il segno più bello della nostalgia del cielo sulla terra.
Ważne jest, by pielgrzymować do miejsc świętych. Jest to najpiękniejszy znak tęsknoty za
Perciò amare e
ونرى الأمور
niebem na ziemi.
custodire i luoghi sacri è una necessità
الجيدة والجميلة عن أرضنا وعن أدياننا،
Dlatego koniecznością egzystencjalną jest
esistenziale nel ricordo del nostro
تكون لدينا أماكن مقدسة هو شيء
miłowanie i strzeżenie miejsc świętych
che in diversi
جوهري ومهم،
na pamiątkę naszego
posti
وهو
ojca Abrahama,
innalzò verso il
يذكرنا بأبونا
który w różnych miejscach
l'altare.
إبراهيم.
wznosił ku niebu ołtarze dla Pana.
Il grande patriarca ci aiuti a rendere i luoghi sacri di ciascuno oasi di pace e di incontro per tutti.
Niech ten wielki patriarcha pomoże nam uczynić miejsca święte dla każdego z nas oazami pokoju i
ونقوم
Egli, per la sua fedeltà a
spotkania dla wszystkich.
بتحيينا لهذه الأماكن المقدسة،
Dio, divenne
Dzięki swej wierności Bogu stał
نحيي هذه الأماكن المقدسة،
benedizione per tutte le genti.
się on błogosławieństwem dla wszystkich
وإيماننا بالله
Il nostro essere
narodów.
يصبح شيئا جوهريا للجميع.
oggi qui sulle sue orme
Niech dzisiejsza obecność tutaj
ليكون حضورنا
sia segno di
nas, którzy podążamy Jego
اليوم بين البشر
benedizione e di speranza per l'Iraq, per il Medio Oriente, per il mondo intero.
śladami, będzie znakiem błogosławieństwa i nadziei dla Iraku, dla Bliskiego Wschodu i dla całego świata.
إيماننا سوف يعطي خوف للعراق والشرق الأوسط.
Il cielo non si è stancato della terra.
Niebo nie jest znużone ziemią. Bóg kocha każdy naród, każdą jego córkę i każdego jego syna.
Dio ama ogni popolo, ogni sua figlia e ogni suo figlio.
السماء لن تتعب من الأرض، كل ابنه
Non stanchiamoci mai
Nigdy nie
كل ابن
di guardare il cielo, di
ulegajmy znużeniu spoglądaniem w niebo,
لن يتعب من النظر إلى السماء،
guardare queste stelle, le stelle che a suo tempo guardò
patrzeniem na te gwiazdy, te same
وهي
il
gwiazdy, na które w swoim
نفسها في
nostro padre Abramo.
czasie patrzył nasz ojciec Abraham.
جميع الأوقات، وهي نفس السماء التي نظر إليها أبونا إبراهيم.
E camminiamo sulla terra.
Pielgrzymujemy na ziemi.
Gli occhi al cielo non distorsero, ma
Spojrzenie w niebo
في لدي رحلة في
incoraggiano Abramo a
nie odchodziło,
هذه الأرض،
camminare sulla terra, a intraprendere un viaggio che attraverso la sua discendenza
lecz zachęcało Abrahama do pielgrzymowania po drogach ziemi, do wyruszenia w podróż,
عندما ننظر إلى السماء لن
avrebbe toccato ogni secolo della storia.
która dzięki jego potomkom miała trwać w każdym
نشعر بالخوف، وإنما سنتشجع.
Ma tutto cominciò da qui, Dal Signore che lo
stuleciu i każdej szerokości. Geograficznych. Ale wszystko
هذه
fece
zaczęło się tutaj,
الأمور العظيمة التي استمرت
uscire da Ur.
który wywiódł go z Ur.
على طول الأزمان.
Il suo fu dunque un cammino in uscita che comportò
Była to więc wędrówka wyjścia, która wiązała się z
إبراهيم
sacrifici.
wyrzeczeniami.
بدأ رحلته في أور.
Dovette lasciare terra, casa,
Musiał opuścić
عندما غادر أور
parentela,
ziemię,
قدم
ma
dom i rodzinę.
الكثير من التضحيات.
rinunciando alla sua famiglia divenne padre di una
النبي إبراهيم ترك بيته وأرضه
Ale
famiglia dei popoli.
وعائلته،
wyrzekając się swojej rodziny, stał się ojcem rodziny narodów.
Anche a noi succede qualcosa del simile.
Coś podobnego dzieje się
ولكنه أصبح أبا
Nel cammino
także z nami. W
لجميع الأديان.
siamo chiamati a lasciare
naszym pielgrzymowaniu jesteśmy wezwani
حدثت
quei
do
أمور رائعة لنا.
legami e attaccamenti che, chiudendoci nei nostri gruppi, ci impediscono di accogliere
pozostawienia za sobą tych więzów i przyjaźni, które zamykają nas w naszych własnych kręgach. Nie
الإيمان
l'amore sconfinato
pozwalają nam zaakceptować
أجبره على
di Dio
bezgranicznej miłości
ترك أمور كان
e di vedere
Boga
متعلقا بها،
negli altri dei fratelli.
i postrzegać innych jako braci.
Sì, abbiamo
ولكنه حصل على حب إخوته الآخرين.
Tak, musimy wyjść ze swoich ograniczeń, ponieważ potrzebujemy siebie nawzajem.
bisogno di uscire da noi stessi, perché abbiamo bisogno gli uni degli altri.
يجب أن نخرج من أنفسنا وأن نتطلع إلى ما هو
La pandemia ci ha fatto
Pandemia
أبعد من ذلك.
comprendere che nessuno si salva da solo.
uświadomiła nam, że nikt nie zbawia się sam.
الجائحة علمتنا أننا لن
Eppure
Jednak stale
نستطيع إنقاذ
rimane
powraca pokusa
أنفسنا
sempre la tentazione di
dystansowania się od innych.
لوحدنا، بل هو بالعمل الجماعي.
prendere le distanze dalle altre, ma il si salvi chi può
Ale ratuj się kto może, szybko przełoży się na wszyscy przeciwko
هنا التباعد من أحدنا الآخر،
rapidamente tutto contro tutti,
wszystkim, a to będzie gorsze niż pandemia.
tutto contro tutti. E questo sarà peggio di una pandemia.
التباعد الاجتماعي.
Nelle tempeste che stiamo attraversando non ci salverà l'isolamento, non ci salveranno la corsa a rafforzare gli armamenti e ad erigere muri, che
مرة أخرى، ليس بإمكاننا أن ننقذ نفسنا فقط،
W burzach, przez które przechodzimy, nie
anzi
بل هو إنقاذ الجميع.
ocali nas izolacja, podobnie nie ocali nas wyścig zbrojeń i wznoszenie murów, które wręcz przeciwnie, sprawią, że
Non ci salverà l'idolatria del
وشيئا فشيئا
będziemy coraz bardziej oddaleni
denaro,
سنصبح يعني
i zacietrzewieni.
chiude in se stessi,
محتاجين أكثر، عصبيين أكثر،
Nie ocali nas bałwochwalstwo
troppo avvarati
ومتباعدين أكثر.
pieniądza, które zamyka nas w sobie
di disuguaglianza in cui le
أن ننقذ أنفسنا.
i powoduje przepaść nierówności, w której pogrąża się ludzkość.
comunità prorompe. Non ci salverà il consumismo che anestesizza la mente e paralizza il cuore.
Nie ocali nas konsumpcjonizm, który znieczula umysł i paraliżuje serce.
الحس
La via che
Droga,
الاستهلاكي أننا متأثرين
il cielo indica
którą niebo wskazuje nam na naszej drodze, jest
فقط بأمور المادية
è un'altra,
inna.
لن ينقذنا لوحده.
è la via della pace.
يجب أن ننظر إلى السماء وهو طريق آخر.
Jest to droga pokoju.
Essa chiede soprattutto nella tempesta di remare insieme dalla stessa parte.
Domaga się ona, zwłaszcza w czasie burzy, abyśmy wiosłowali razem po tej
È indegno che mentre
طلب من الله أن
samej stronie.
siamo tutti provati dalla crisi pandemica, e
نبقى جنبا إلى جنب.
To karygodne, aby w czasie, gdy wszyscy
specialmente qui dove i
ما
jesteśmy
conflitti hanno
رأيناه من أزمات وجائحة
doświadczeni przez kryzys pandemiczny, a zwłaszcza tutaj, gdzie
qualcuno pensi
وجميع الصراعات التي رأيناها،
konflikty spowodowały tak wiele nieszczęść, ktoś zachłannie myślał o własnych interesach.
avidamente ai propri affari. Non ci sarà pace senza condivisione e
Nie będzie pokoju bez dzielenia się i akceptacji,
تعلمنا أنه لن يكون هناك سلام
senza una giustizia che assicuri equità e promozione per
bez sprawiedliwości, która zapewniłaby równość i promocję dla wszystkich,
دون التعايش السلمي.
tutti, a cominciare dai più deboli.
poczynając od najsłabszych. Nie będzie pokoju, jeśli narody nie wyciągną ręki do innych narodów.
Non ci sarà pace senza popoli che tendono la mano ad altri popoli.
لن هناك سلام دون ناس الذين يساعدون
Non ci Sarà pace finché gli altri
Nie będzie pokoju tak długo, jak
بعضهم البعض.
saranno con loro e non con noi.
długo inni będą oni, a nie my.
Non ci sarà pace
لو فكر
Nie będzie pokoju tak
finché le alleanze
الآخرون فقط بأنفسهم ولم يفكروا بنا
długo, jak długo sojusze będą zawierane przeciwko komuś,
saranno contro qualcuno, perché le alleanze
لن يكون هناك سلام.
ponieważ sojusze jednych przeciwko drugim jedynie zwiększają podziały.
degli uni contro gli altri aumentano solo le divisioni. La pace non chiede vincitori e
Pokój nie potrzebuje
لأن تحالف البعض ضد
vinti,
zwycięzców ani przegranych,
البعض سوف فقط
ma fratelli e sorelle
ale braci i sióstr,
يزيد الفرقة،
che, nonostante le
którzy pomimo nieporozumień i ran przeszłości
ولكن السلام سوف
incomprensioni e le
przechodzą od
يجمعنا سويا
ferite del passato, camminino dal conflitto alla unità.
konfliktu do jedności. Prośmy o to w modlitwie za cały Bliski Wschód,
Chiediamo nella preghiera per
ويجنبنا
a w
tutto il Medio Oriente,
الصراعات والنزاعات.
szczególności myślę o pobliskiej, udręczonej
in particolare per la
لنصلي لكل الشرق الأوسط
Syrii.
vicina e martoriata Siria.
ونصلي جميع أخوتنا في سوريا.
Il patriarca Abramo, che oggi ci raduna in unità,
Patriarcha Abraham, który
بطريرك
fu
dziś
سوف يخبرنا
profeta dell'Altissimo.
gromadzi nas w jedności, był prorokiem Najwyższego.
Un'antica profezia dice che i popoli spezzeranno le loro spade e ne faranno aratri, delle loro
Starożytne proroctwo mówi, że narody
قصة عن الناس
lance
swe miecze przekują na
الذين ذهبوا.
faranno falci.
lemiesze, a swoje włócznie na sierpy.
Questa profezia non si è realizzata, anzi,
هذه
Proroctwo to nie wypełniło się,
spade e lance sono diventate
النبوءة لم تتحقق.
a wręcz przeciwnie.
missili e bombe.
ترى النور
Miecze i włócznie stały się pociskami i
Da dove può cominciare allora il cammino della pace?
الآباء
bombami.
Dalla rinuncia ad
في القصائد والقصائد.
Od czego zatem może rozpocząć się droga do pokoju?
avere nemici. Chi ha il coraggio di guardare le stelle, chi crede in Dio, non ha nemici da combattere.
Od wyrzeczenia się posiadania nieprzyjaciół. Kto ma odwagę patrzeć na gwiazdy?
Ha un solo nemico da affrontare che sta alla
Kto wierzy w Boga,
من شجاعة
porta del cuore
nie ma wrogów,
الإنسان للرؤية إلى السماء،
e bussa per
których musiałby
لأن الله ليس له
entrare:
zwalczać.
أعداء، الله ليس له فقط أصدقاء.
l'inimicizia.
Ma tylko jednego wroga,
Mentre alcuni cercano di avere nemici più che di essere amici, mentre tanti cercano il proprio
który stoi u drzwi jego serca i puka, aby wejść.
بعض الناس
utile a discapito di altri,
Jest to nieprzyjaźń.
يرون إلى يتوقعون أن لديهم أعداء، ولكن
chi guarda le stelle
Podczas gdy niektórzy
الآخرين
e crede
szukają raczej wrogów niż
يبحثون عن
in Dio, non può essere contro qualcuno,
przyjaciół, podczas gdy tak wielu szuka własnych korzyści
منفعة
ma per tutti.
kosztem innych,
السير في طريق الله
Non può
ten, kto patrzy w gwiazdy
وصراط الله سبحانه وتعالى.
giustificare alcuna forma di imposizione, di violenza,
obietnicy, ten, kto podąża
لا يمكن
di prevaricazione.
drogami Boga, nie może być przeciwko komuś, lecz dla wszystkich.
Non può atteggiarsi in modo aggressivo.
Nie może usprawiedliwiać żadnej
Cari amici,
أصدقائي،
formy dyktatu, ucisku czy przewrotności.
tutto ciò è possibile?
مع ذلك من الممكن
Nie może przyjmować postawy agresywnej.
Il padre Abramo, egli che seppe sperare contro ogni
Drodzy
أن أبانا
speranza, ci
przyjaciele, czy jest to
إبراهيم
incoraggia.
możliwe? Otuchy dodaje nam nasz ojciec Abraham, który potrafił mieć nadzieję wbrew
Nella storia abbiamo spesso inseguito
كان يعمل
wszelkiej nadziei.
mete troppo
تعطينا رحلته
W dziejach
terreni e abbiamo
قوة والصبر
często
camminato,
والشجاعة.
dążyliśmy do celów nazbyt doczesnych i każdy z nas podążał na własną
ognuno per conto proprio, con l'aiuto di Dio
جميع الأراضي التي
rękę.
possiamo
Jednak z Bożą pomocą
كانت في طريق رحلته
cambiare in
możemy zmienić się na lepsze.
سوف تتحسن بعون الله سبحانه وتعالى.
Sta a noi
الأمر متروك لنا،
To my, dzisiejsza ludzkość, a przede wszystkim my,
E soprattutto noi, credenti
نحن بشر اليوم،
wyznawcy każdej religii, musimy przekształcić narzędzia nienawiści w narzędzia pokoju.
di ogni religione, convertire gli strumenti di odio in strumenti di pace. Sta a noi esortare con
لتغيير
To my mamy wznieść stanowczy
forza i responsabili delle nazioni
منطوق الكره إلى الحب
apel do przywódców narodów, aby
perché la crescente proliferazione
والكراهية، وهنا تأتي قوة شعوب
coraz większe rozpowszechnianie broni ustąpiło miejsca dystrybucji żywności dla wszystkich.
الأمم.
Sta a noi
ساعدنا في هذا الصدد.
To my mamy uciszać
mettere a tacere le accuse
الأمر متروك لنا
wzajemne oskarżenia, aby oddać głos krzykowi uciśnionych i odrzuconych na naszej planecie.
per dare voce al grido degli oppressi e dei bistrattati. Sono privi di pane, medicina,
أن نعطي صوتا للضعفاء والمستضعفين
Zbyt wielu jest bowiem pozbawionych chleba, lekarstw,
Sta a noi mettere in luce
توفير الرعاية والأدوية.
wykształcenia, praw
الأمر متروك لنا
veloci manovre che ruotano attorno ai soldi e chiedere con forza che il denaro
i godności. To my mamy zwrócić uwagę na podejrzane działania, które kręcą się wokół
لجذب الانتباه وتغيير الرحلة.
solo alimentare l'altro.
pieniądza i stanowczo domagać się, aby pieniądze w ostateczności nie
أما بالنسبة لأولئك الذين يفكرون فقط في
Custodire la casa
zawsze
المال فلن يتوقف.
comune
doprowadzały do niepohamowanego pomnażania bogactwa nielicznych.
الأمر متروك لنا. بالنسبة لنا فإن بيتنا واحد،
ricordare al mondo che la vita umana vale per quello che
To do nas należy strzeżenie wspólnego domu przed naszymi drapieżnymi zamiarami.
والأمر متروك لنا أن نجعل من الحياة الإنسانية لها قيمة أكثر، لأنها بالفعل لها قيمة أكثر.
To my mamy przypominać światu, że życie ludzkie posiada wartość ze względu na to, czym jest, a nie ze względu na to, co posiada, i że życie nienarodzonych, osób starszych, migrantów, mężczyzn i kobiet, każdej rasy i narodowości jest zawsze święte i liczy się tak samo, jak życie wszystkich.
الناس بجميع أطيافهم، المهاجرين، الرجال، النساء، الأطفال. الأمر متروك لنا لكي يكون لدينا الشجاعة لنرفع أعيننا إلى السماء وننظر إلى النجوم.
To my mamy mieć odwagę wzniesienia oczu i spojrzenia na gwiazdy. Te gwiazdy, które widział nasz ojciec Abraham, gwiazdy obietnicy.
نكمل رحلة أبونا إبراهيم. إن رحلة نبينا إبراهيم هي رحلة سلام، وهي ليست بالرحلة السهلة.
Anche noi abbiamo davanti un cammino accidentato, ma abbiamo bisogno, come il grande patriarca, di fare passi concreti,
هناك الكثير من الصعوبات، جميعنا يواجه الصعوبات، نحن كلنا جميعنا لدينا رحلة.
Wędrówka Abrahama była błogosławieństwem pokoju.
نحتاج إلى
Nie była jednak łatwa. Musiał zmierzyć się z konfliktami i niebezpieczeństwami.
أن نصلي وأن نرى بعضنا بعضا ونساعد بعضنا،
My także mamy przed sobą wyboistą drogę, ale musimy, jak wielki patriarcha, podjąć konkretne kroki.
لأن لدينا تاريخ مشترك وتجارب مشتركة في العيش والتعايش السلمي.
Pielgrzymować w poszukiwaniu oblicza drugiego człowieka, dzielić się pamięcią, spojrzeniami, milczeniem, opowieściami, doświadczeniami.
أنا تأثرت بشهادة السيد حسن وداود، أحدهم مسيحي وأحدهم مسلم،
Uderzyło mnie świadectwo Dauda i Hasana, chrześcijanina i muzułmanina, którzy nie zrażając się różnicami, razem studiują i pracują.
درسوا وعملوا سوية، بدأوا ببناء مستقبلهم كأخوة.
Razem budują przyszłość i odkryli, że są braćmi.
Qualcosa di concreto.
الأمر الآن متروك لنا، يجب أن نعمل سوية من أجل مستقبل أفضل مثل ما فعل داود.
Aby iść naprzód, my także musimy wspólnie uczynić coś dobrego i konkretnego.
Che non possono vedere i loro sogni
حسن.
Taka jest droga,
stroncati
جاء وطنهم.
zwłaszcza dla ludzi młodych, którzy nie mogą patrzeć na to, że ich marzenia są niweczone konfliktami z przeszłości.
الشباب الذين يروا أحلامهم تتحقق
Educarli alla fraternità,
Należy pilnie wychować ich do braterstwa,
وربما تتأثر أحلامهم بسبب الصراعات الموجودة.
guardare le stelle.
wychować ich, by patrzyli w gwiazdy.
È una vera e propria emergenza.
Jest to prawdziwie pilna potrzeba.
Sarà il vaccino più efficace per un domani di pace.
حاولوا النظر إلى السماء.
Będzie to najskuteczniejsza szczepionka na pokojową przyszłość.
أنا أتحدث عن اللقاح.
Cari giovani,
اللقاح سوف
Bo wy, drodzy młodzi, jesteście naszą teraźniejszością
il nostro presente e il nostro.
فاعل،
i przyszłością.
وهذه الرسالة ستكون أكثر فاعلية من اللقاح.
Solo con gli altri si possono sanare le ferite del passato.
Jedynie wraz z innymi można uleczyć rany przeszłości.
لكن فقط لو
Ci ha raccontato l'eroico esempio
Pani Rafah opowiedziała nam o
استمعنا
comunità
braterskim
مواقف السيدة رفاه
sabiana sabiana che perse
przykładzie Najdży ze
من
la vita nel
wspólnoty
المجتمع،
tentativo di salvare la famiglia del suo vicino.
sabeistycznej, która straciła życie, próbując ratować rodzinę swojego muzułmańskiego sąsiada.
Quanta gente qui nel silenzio,
وهي من
Jak wielu ludzi tutaj, przy milczeniu i obojętności świata,
nel disinteresse del mondo, ha avviato cammini di fraternità.
التي ضحت بحياتها من أجل، يعني
rozpoczęło drogę braterstwa.
Rafah ci ha
قدمت كثير من التضحيات في حياتها
Rafah opowiedziała nam
raccontato pure
من أجل الآخرين.
również o nieopisanym cierpieniu spowodowanym wojną, które zmusiło wielu do opuszczenia domu i
infinite sofferenze della guerra, che ha costato molti ad abbandonare
أخبرتنا
ojczyzny w poszukiwaniu przyszłości dla swoich
casa e patria in cerca di un
بأن
dzieci.
futuro per i loro figli.
المعاناة قد طالت الجميع،
Grazie Rafah.
Dziękuję Tobie, Rafah, za podzielenie się z nami zdecydowaną wolą pozostania tutaj, na ziemi Twoich ojców.
تركوا منازلهم وبدأوا البحث عن مستقبلهم.
Grazie per aver condiviso con noi la ferma volontà di restare qui nella terra dei tuoi padri.
شكرا لمشاركتنا رغبتك في البقاء هنا
Quanti non ci sono riusciti hanno dovuto
في أرض آبائك وأجدادك.
Niech ci, którym się to nie udało, musieli uciekać, znajdą życzliwe przyjęcie godne osób
accoglienza persone vulnerabili.
أولئك الذين لم يتمكنوا من البقاء واضطروا إلى الذهاب إلى مكان آخر
bezbronnych i zranionych.
E fu proprio attraverso la ospitalità, tratto distintivo di queste terre, che Abramo ricevette la visita di Dio.
لإيجاد حياة أخرى.
To właśnie dzięki gościnności charakterystycznej dla tej ziemi Abraham został nawiedzony przez Boga i otrzymał dar
Di diverse
نحن
syna, którego już nie
ci siamo trovati
الأخوة والأخوات من
oczekiwał.
qui a casa.
جميع ومختلف الأديان،
My, bracia i siostry różnych religii,
Vogliamo impegnarci
نحن هنا في بيت واحد
znaleźliśmy się tutaj w domu i stąd
il sogno di Dio,
ونعمل سوية
razem pragniemy dołożyć wszelkich starań w spełnienie marzenia Boga, aby rodzina ludzka stała się
umana diventi ospitale e accogliente verso tutti
حققنا أحلام العائلة
gościnna i otwarta dla wszystkich swoich dzieci,
il medesimo
الإنسانية
abyśmy spoglądając w to samo niebo
سوف
in pace.
mogli podążać w pokoju na tej samej ziemi.
سوية وسوف ننظر إلى السماء.